Jak dbać o domowe rośliny doniczkowe zimą? Na co zwrócić szczególną uwagę? Przypomnienie tych informacji będzie tematem dzisiejszego filmu z cyklu Dom pełen kwiatów. Zapraszam! Zima to najtrudniejszy czas dla naszych domowych roślin doniczkowych. Czas, kiedy większość uprawianych przez nas okazów cierpi z powodu niedoboru światła, zbyt suchego powietrza lub nieodpowiedniej temperatury otoczenia. Różne gatunki roślin, jakie mamy w domach, mają różne wymagania, więc do każdego z nich warto podejść indywidualnie. Ale jest kilka zasad, których zimą warto przestrzegać w przypadku praktycznie wszystkich domowych roślin, żeby im pomóc w jak najlepszej kondycji przetrwać do wiosny. Oto one. Warto zapewnić roślinom jak najwięcej światła, nawet tym, które teoretycznie są bardziej cieniolubne. Je wszystkie od listopada do lutego warto ustawić w jak najjaśniejszym miejscu w domu, jak najbliżej okien, najlepiej od strony południowej. Można także rozważyć użycie specjalnych lamp doświetlających dla roślin, jeżeli zdecydowaliśmy się na uprawę szczególnie wymagających gatunków. Dbajmy też o regularne odkurzanie liści, żeby zapewnić roślinom jak najlepszą możliwość fotosyntezy. Zimą ograniczamy podlewanie. Większość roślin o tej porze rośnie wolniej i tym samym zużywa mniej wody. Warto więc przed każdym podlaniem sprawdzić, czy ziemia w doniczce już przeschła, czy może jest jeszcze wilgotna, żeby nie przelewać roślin, bo to może doprowadzić do zagniwania korzeni. Oprócz podlewania ograniczamy też nawożenie. W przypadku wielu gatunków możemy zaprzestać go zupełnie. W przypadku nadal rosnących okazów możemy je ograniczyć na przykład do jednej czwartej normalnej dawki. Wyjątkiem od tej reguły są tu jedynie właśnie kwitnące okazy, na przykład storczyki, grudniki, poinsecje, cyklameny, kalanchoe czy też inne gatunki, których pora kwitnienia naturalnie lub przez działanie producentów roślin przypada właśnie na tę porę roku. I je warto regularnie odżywiać, żeby cieszyć się ich kwiatami jak najdłużej. W przypadku domowych roślin ozdobnych z liści, które często pochodzą z rejonów tropikalnych, warto w okresie grzewczym zadbać o regularne zraszanie czy też wykorzystywanie innych sposobów podnoszących wilgotność powietrza w ich otoczeniu. Suche powietrze czy ustawienie blisko gorących kaloryferów może u tych roślin powodować brązowienie końcówek liści oraz zwiększać ryzyko ataku szkodników, takich jak na przykład przędziorki. Nie zraszamy jednak roślin pokrytych kutnerem oraz takich, które preferują suche powietrze, jak na przykład kaktusy czy inne sukulenty. Pozostając w temacie szkodników, zimą częściej atakują one nasze domowe rośliny doniczkowe. Dotyczy to zwłaszcza przędziorków, miseczników, tarczników, wełnowców czy wciornastków. Warto regularnie monitorować stan roślin pod tym względem.
Zimą należy też zwrócić uwagę na to, by nie narażać ciepłolubnych domowych roślin doniczkowych na zimne lub jeszcze gorzej mroźne przeciągi podczas wietrzenia mieszkań. Jeżeli musimy szeroko otworzyć okno, a rośliny trzymamy na parapecie, przenieśmy je na ten czas w głąb pokoju. I przypominamy, że nie jest to dobry czas na przesadzanie. Z tym zabiegiem lepiej jest wstrzymać się do wiosny i zrobić to bezpośrednio przed momentem, gdy rośliny wznawiają intensywną wegetację lub na początku tego momentu. Chyba że widzimy, że nasz okaz tego przesadzenia bezwzględnie potrzebuje. Wtedy nie ma na co czekać. Większość domowych roślin doniczkowych to rośliny, które świetnie czują się przez cały rok w temperaturze pokojowej od osiemnastu do dwudziestu czterech stopni Celsjusza, więc o to nie musimy się martwić. Ale i tu są wyjątki. Jeżeli uprawiamy rośliny śródziemnomorskie, takie jak na przykład cytrusy, oleandry czy oliwki lub sukulenty, w tym kaktusy, warto znaleźć dla nich zimą w miarę możliwości jak najchłodniejsze miejsce w domu. One o tej porze preferują niższe temperatury. Życzę pięknych i zdrowych roślin. Niech zima nie będzie im straszna. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów z cyklu Dom Pełen Kwiatów oraz pozostałych filmów na kanale Ogród na co dzień.